Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dziś przenosimy się do świata dinozaurów. Pokażemy Wam ulubione książki Wojtusia związane z dinozaurami, gry oraz inne rzeczy. Także lecimy! Z racji tego, że ten temat najbardziej Was interesuje na naszym kanale, dzisiaj postanowiliśmy trochę szerzej go omówić. Na pierwszy rzut oka idzie książeczka, która jest taką książeczką podręczną, ponieważ Wojtek też ją lubi zabierać do auta. Fajne jest to, że te dinozaury są tutaj opisane fajnymi tekstami. Mamy też skamieniałości i różne ciekawostki o tych właśnie kilku dinozaurach. I to mamy wydawnictwo Aksjomat. Kolejną fajną książeczką, którą mamy teraz na etapie Wojtka, ponieważ mieliśmy ich wiele, natomiast dzisiaj chciałam się skupić na tych bardziej zaawansowanych, bo te one z nami zostały, a reszty już nie mamy. Wydaliśmy innym, mniejszym dzieciom, które są zainteresowane tym tematem. Otóż w tej małej książeczce, ona jest z wydawnictwa Skrzat, mamy taką encyklopedię i ciekawostki. Wojtek też ją lubi czytać, ponieważ tu poznajemy takie dinozaury, które są dość specyficzne i mamy przede wszystkim ciekawostki z ich życia. Więc to też taka bardzo fajna, przyjemna książeczka do poczytania. Następnie, to teraz jedziemy do czegoś dużego. Wyciągamy książeczkę, która jest bardzo fajną wyszukiwanką. Z tej serii mamy, to jest wydawnictwo Nasza Księgarnia, z tej serii mamy również inne książki. Natomiast dzisiaj mamy odcinek typowo poświęcony dinozaurom, więc chciałam Wam pokazać właśnie tą książkę. W dzisiejszym odcinku pokazujemy Wam książki, w których mamy podpisane postaci dinozaurów, czyli mamy przy każdym dinozaurze jest podpis. U nas, powiem Wam z własnego doświadczenia, właśnie takie książeczki są bardzo pomocne, ponieważ nie cała rodzina zna tak dobrze dinozaury jak Wojtek, więc my się wspomagamy właśnie tymi podpisami, bo Wojtek śmiga z nazwami od razu, natomiast nie wszyscy, a zwłaszcza babcia, znają wszystkie nazwy i potrafią je wypowiedzieć, ponieważ jak wiecie, trudniej powiedzieć zwykłą nazwę, natomiast nazwę dinozaura u dziecka bez problemu. Także zobaczcie, jak tak się... Tutaj mamy szczątki, mamy opisane poszczególne dinozaury, ich życie, jak wyglądało życie w jajku, taka bardzo śmieszna scena, życie pod wodą. I tutaj już dalej zbliżamy się do czasów, kiedy wszystko zalała lawa. I tu mamy ucieczkę dinozaurów przed lawą. Więc bardzo fajna historia, my bardzo tą książkę lubimy, opowiadamy sobie historię. Następnie przechodzimy do książeczki. Tu mamy wydawnictwo Aksjomat również. Jest to książeczka z otwieranymi okienkami. No i my lubimy takie książeczki, mamy ich mnóstwo, ponieważ Książeczki z otwieranymi okienkami, no zawsze budzą jakąś ciekawość, no bo patrzymy, co się dzieje za okienkiem. Wspierają też motorykę małą dziecka, ponieważ no, otwieramy te małe okienka. Rozwijają też bardzo wyobraźnię, no bo zawsze one są przyczyną do tego, żeby coś więcej poopowiadać. Zobaczcie sobie, tutaj mamy drzewko i mamy za nim dwa dinozaury, jajeczko i kolejny dinozaur. Także tu mamy mnóstwo historii, co jest w środku dinozaura, czyli jego kości, jak się biją dinozaury. Tutaj też fajnie jest to, że te dinozaury są opisane. Więc zawsze ktoś, kto nie zna tych dinozaurów, może się wspomóc właśnie taką podpowiedzią. Zobaczcie, jakie fajne są właśnie te środki tych okienek. Więc ta książka jest fajną pozycją u nas na półce. Często Wojtek po nią właśnie sięga, ponieważ te okienka są dość ciekawe. No i teraz przechodzimy do ostatniej książkowej propozycji z dzisiejszego odcinka, czyli Albik. My z Albikiem mamy kilka książek, właśnie dinozaury były chyba drugą książką, którą kupiliśmy. No i tutaj cała magia polega na tym, że mamy nasze magiczne pióro, które mówi. No i zawsze startujemy daną książkę.
Witaj w świecie Albika. Aby rozpocząć, dotknij piórem ikonę Włącz.
Dla tych, którzy nie znają właśnie Albika, my wybraliśmy zestaw podstawowy, gdzie mamy to pióro oraz kilka książek. Mamy właśnie dinozaury, ciało człowieka, angielski i zawsze startując daną książkę, ponieważ długopis jest jeden, kładziemy tę końcówkę na tym miejscu i wtedy długopis wie
Witaj w książce Dinozaury. Jeśli chcesz się dowiedzieć czegoś więcej o tej książce, dotknij albikiem jeszcze raz ikonę Włącz, znajdującą się w lewym dolnym rogu.
tutaj. Dzięki temu właśnie Albik wie, w której książce jest. No i teraz nieważne, gdzie poprowadzimy nasz pisek, długopis, on opowie nam historię.
Peteinozaur, czyli latający jaszczur.
Więc widzicie, że nieważne gdzie naciśniemy,
Koralowce. Geozaur, czyli przodek gigantycznych jaszczurów.
to mamy. Tak, i mamy do wyboru różne również elementy. Możemy posłuchać sobie.
Aby posłuchać odgłosów i dźwięków, dotknij albikiem interesującego Cię obrazka.
Więc taka książka działa multisensorycznie na dziecko, ponieważ przy okazji, że uczy się jakichś ciekawostek o tym, może również mieć jakieś odgłosy. Mamy tutaj ciekawostki.
Chcesz poznać dodatkowe informacje o interesującym Cię zagadnieniu? Dotknij albikiem interesującego Cię obrazka.
Aspidorynch był długą i smukłą rybą, podobną do dzisiejszego szczupaka.
Chcesz poznać podstawowe nazwy i informacje? Dotknij albikiem
Krab Eryon.
Także tu mamy różne elementy i na każdej stronie mamy to samo, więc możemy sobie wybierać.
Stegozaur, czyli zadaszony jaszczur.
I wybieramy teraz, jaki on ma dźwięk.
Aby posłuchać odgłosów i dźwięków, dotknij albikiem interesującego Cię obrazka.
Także o tym, jakie umiejętności ma Albik, to wszystko. Natomiast jeszcze pokażę Wam, jak właśnie sama książka wygląda. Więc mamy różne obrazki związane z życiem dinozaurów i dzięki tym właśnie elementom i Albikowi możemy dowiedzieć się czegoś więcej o tych dinozaurach. Ogólnie cała seria jest super, my mówię, mamy kilka z tych, mamy na pewno ten język angielski, mamy ciało człowieka i podstawowe elementy. Jeżeli Wasze dzieci interesują się czymś bardzo, to warto takiego Albika kupić. Akurat dinozaury są dedykowane do dzieci 6+, Wojtek już je ogarnia, no bo jeżeli ktoś już ma Albika, no to wiadomo, wie jak działa. Dobra, kończymy książki. Teraz przenosimy się do świata gier. Naszą pierwszą taką rzeczą, którą mamy w naszym domowym zaciszu, są zwierzęta. Zobaczcie, jak one wyglądają. Kupiliśmy je na Allegro, są dość prostym rozwiązaniem. Mamy małe dinozaury, mamy kubeczki i my te właśnie dinozaury wykorzystujemy w różnego typu zabawach, łącząc je z ryżem, z kulkami hydrowymi czy piaskiem kinetycznym. I te małe postaci dinozaurów możemy segregować kolorami. Dziecko poprzez chwyt pęsetkowy uczy się rozwijać swoją motorykę małą. Poznajemy również kolory, no i różne rodzaje dinozaurów. No to mamy Diplodoka, tu mamy Triceratopsa zielonego, więc później możemy sobie przyporządkowywać do poszczególnych pojemniczków. Dzięki temu uczymy się właśnie kolorów. Możemy też później bawić się i układać sekwencje, żeby dziecko na przykład... O, Albik się odezwał. Ułożył taką samą sekwencję kolorystyczną jak my, czyli my układamy dinozaury w tym porządku i dziecko ma za zadanie ułożyć go w tej samej konwencji. Także tutaj nie tylko uczymy się kolorów, segregowania ich, kategoryzacji, możemy proste sekwencje zrobić, więc bardzo fajna rzecz. Ona chyba na Allegro kosztowała niecałe 40 zł, więc polecam Wam. Jak chcecie, to mogę Wam później link wrzucić w opisie. No to lecimy dalej do kolejnej zabawy.
Teraz zaczynamy z puzzlami. Tekturynki, one są z nami już bardzo dawno i bardzo lubimy tą serię z Muduko. Zobaczcie, jakie piękne są opakowania w tej serii, ponieważ one również mogą służyć jako kolorowanka. Więc my to już mamy części poskładane. Zobaczcie, wystarczy dopasować sobie takie dinozaury do końca. I mamy, zobaczcie, chodzącego dinozaura. Teraz sobie złożymy rybkę. I możemy fajne sceny odgrywać właśnie przy użyciu tych dinozaurów. I mamy triceratopsa. Wszystko jest. Bardzo fajna seria. Mamy z niej jeszcze motyle i pojazdy bodajże. Więc dzięki temu, że u nas wszystko jest od razu chowane do pojemniczków, one się nie niszczą, więc po skończonej zabawie chowamy sobie wszystko. Tu nam zabrakło jednej nogi. Tutaj mamy krótką instrukcję. Także zobaczcie, do opakowania jest załączona krótka instrukcja, żebyśmy wiedzieli, jak złożyć te dinozaury. Mamy Diplodoka, Stegozaura, Triceratopsa i Ichtiozaura. I zobaczcie, jak pięknie wygląda to całe opakowanie. Muduko bardzo przywiązuje uwagę do tego, żeby te opakowania były przede wszystkim ekologiczne, jak i także mogły być wykorzystane później, więc to jest bardzo fajne. Po skończonej zabawie my oczywiście wszystkie elementy rozkładamy i chowamy tak, żeby one były dla nas wielokrotnego użytku. Dzięki temu one się po prostu nie niszczą. My mamy taki patent i Wojtek szanuje każdą zabawkę, ponieważ tak został on przez nas nauczony tego. Wam też polecam. Dzięki temu właśnie ta zabawka jest z nami już ponad rok i ani śladu zniszczenia. Może tam lekkie. <laughs> Dobra. I teraz prosta zabawa w skamieliny. Mamy takie 4 foremki. No i u nas jest właśnie taka szafa specjalna z Ikei do tego, żeby mieć wszystkie masy sensoryczne pod ręką. I my taki piasek kinetyczny mamy pod ręką. Piasek kinetyczny mamy z Tubana. Tutaj mamy jeszcze jeden, więc pokażę Wam, jak on wygląda zapakowany. Tutaj akurat mamy taki piaskowy, zwykły kolor, a tu mamy zielony, który też bardzo lubimy. No i zobaczcie, bierzemy foremkę i fajnie sobie odciskamy.
I ładnie to wygląda. Możemy też bardziej rozgnieść to, więc tutaj też działamy na motorykę małą dziecka i doświadczenia sensoryczne, no bo piasek sam w sobie ma takie doświadczenia. I zobaczcie, jak ładnie wyszło. Także u nas cała szafka jest przeznaczona właśnie do tego typu zabaw sensorycznych, bo Wojtek bardzo lubi zabawy sensoryczne. I tu mamy akurat właśnie foremki sensoryczne do tego. Mamy też, mogę Wam na szybko pokazać, tutaj ryż zabarwiony na zielono, <laughs> ryż zabarwiony na niebiesko. Nie łączymy na razie tego wszystkiego, tak żebyśmy mogli wykorzystywać go w różnych zabawach. Tu mamy ryż z cieciorką bodajże, a tutaj fluffy, czyli coś, co bardzo lubimy. Zobaczcie, jakie te robaczki fajnie się ruszają. Dobra, ale to nie dzisiaj, o tym w dzisiejszym odcinku. I ostatnia nasza zabawa na dzisiaj, czyli dinozaur w opałach. Otwieramy go. Jest to też bardzo fajna gra. My z tej serii mamy również pingwinki. Wojtek dostał je na Boże Narodzenie i widząc, że fajna ta gra jest bardzo, postanowiliśmy również kupić ją z dinozaurami. Też kupiona na Allegro. I tutaj wkładamy ładnie tak naszą lawę. Ja właśnie ten patent wykorzystuję, że odwracam i układam sobie te kosteczki. Zobaczcie, wszystko wchodzi ładnie na zatrzask. I wsuwamy tutaj. Możemy układać kolorystycznie tak jak chcemy. Więc tutaj nie ma żadnego klucza. No i do tej gry mamy dołączonego takiego małego dinozaura oraz planszę. Ta plansza oczywiście może być wykorzystywana od razu albo przy starszych dzieciach. My jej jeszcze nie wykorzystujemy, ponieważ Wojtek bardziej szybciej uderza niż później trzyma się reguł. Natomiast warto czasami wprowadzać te reguły i tak starać się. Czyli tutaj mamy w danej rundzie celujemy tylko w ciemne klocki, celujemy tylko w jasne klocki, w ciemne i w jasne. No i do zestawu mamy dołączone dwa młoteczki. No i uderzamy tak, żeby dinozaur nam Nie spadł. Zobaczcie. Bardzo fajnie to wychodzi. I gramy na zmianę z przeciwnikiem. Tak długo, aż dinozaur nam nie spadnie. O, i spadł. Koniec zabawy. Także możemy teraz ułożyć sobie to wszystko od nowa i dalej grać. Jest to gra bardzo śmieszna. Wojtek ją lubi i zawsze uważa, żeby tego dinozaura nie zrzucić. Pamiętajcie również o subskrybowaniu naszego kanału i daniu łapki w górę. Pa!